Don't say a word while we dance with the devil. You brought a fire to a world so cold. We're out of time on a highway to never. Hold on, hold on. Ooh, hey.
Siemka, z tej strony ProSouth, to jest kolejny odcinek z LEGO Marvel Super Heroes. Jak sami pamiętacie, robiliśmy sobie posiadłość X. No, w sumie tylko posiadłość X. No i dzisiaj zajmiemy się Central Parkiem. Zobaczymy też przy okazji, czy mamy jakiś dostępny poziom. Nie sprawdzałem przed nagrywaniem. I tutaj jest jakaś osóbka. Tylko że tu nikogo nie widzę, nie? Tu niby jest jakieś zadanie, ale tak naprawdę go nie ma. A, jest, dobra. Czekajcie, ja zobaczę ten cyrk. Do 100. Okej. O Boże, zapomniałem włączyć dodatki przed nagrywaniem. Nie, nie wykrywa złotych klocków. Zbieranie holograficznych monet i dodatkowe serduszka. Dobra, zaczniemy sobie od zadanka.
Yeah. Do, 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 do is what I used to say before my monkey ran away. If you find him, perhaps you could bring him back to me. Until then, I say to you, do, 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 do.
<clears throat> Boże. Skończ śpiewać, typie, ok. Zbieranie holograficznych monet równa się bogactwo.
Watch it, buddy.
What's buddy? W sumie postacie w LEGO tak szybko chodzą, że mogę sobie pozbierać
Cool.
te holograficzne monety.
Nice, that.
Ale wydaje mi się, że chyba całego... O Boziu! Że całego Central Parku nie zrobimy dzisiaj. Tak mi się wydaje. Bo jak odcinki z Marvela są długie, to są też trudne do wrzucenia. Tak też powiem. Nie będę olewać w bawełnę.
Hey!
To co, zrobimy sobie pewnie połowę tego Central Parku. Co ja miałem mu znaleźć małpę, to pewnie jest na drzewie. Tak? Nie? Gdzie jest ta małpa? Tu jest. Chodź tu, kurwo.
Watch it, buddy.
Dobra, będę musiał w ogóle iść tędy. Albo... Dobra. Walić te monetki.
Not cool. Hey, one cheesy outfit.
O, mogę przyjść. Chodź tu, typie. Znaczy, małpo.
Hey, I'm walking here.
Watch it, buddy.
Zaraz będzie, że ją zgubię, nie?
Hey, it's what's his name? The Metal Man.
A pierdziele, ona dopiero tam jest, nie?
Watch it, buddy. Watch it, buddy.
Ma już 4 miliony. <laughs> Never mind, nie? Ojeju! I B muszę wcisnąć, no fajnie, nie?
That guy doesn't look so good.
Boom!
I by nie mogła iść moim tempem, nie?
Watch it.
Albo jakby to ona nie mogła prowadzić.
He doesn't look as tall in real life.
Chodź tu. No takie głupie zadanie tyle nam zajęło czasu, nie?
You've returned to me, my monkey chum. Now we can resume the carny fun. I'm so glad I could sing. Take this big shiny thing.
Ja chyba wiem, dlaczego uciekła. Bo tak zjebanie śpiewasz. O, to może być proste. Bitch, please.
He doesn't look as tall in real life.
A, to jeszcze nie koniec.
Is it a plane? Oh. Cock-a-doom. With a name like that, you really can't miss.
<laughs> Dobra. Mam to.
I just saw someone who looked exactly like me. It's like they could have been my twin. Watch it, buddy.
No i co tu niby jest? Niby coś jest, ale chyba kurwa nie do końca. O, proszę. Coś na dole. Fajnie. Aha, takie proste. Dobra. Fantastyczny wóz. Może tam coś pod spodem? Tu o.
You're saying that my superpower
Czekajcie, może to mnie zaprowadzi?
Ja nie mogę, nie mogłem... <laughs> Boż. I co wy jesteście chamscy dla mnie, naprawdę. Dobra, idę po coś innego, strata czasu. O! Fajnie wiedzieć, że ja mam tu jeszcze zadanie. A nie, nie mam. <laughs> Okej. A, kojarzę, to było coś z konikiem, nie? To był wyścig? <coughs>
Been doing card tricks so long, Gambit figure, in time he try his hand at something new.
Gambit.
Magic tricks. See if you can keep track of the ball, mon ami. Lift the right cup, win yourself a fabulous prize.
Wow! Wcale nie, to nie było takie trudne, nie? To jest tylko dla ludzi myślących. Naprawdę. To wcale nie jest to. Teraz to. No. Typowe.
You did it!
By było w każdym miejscu, żeby nie było cały czas w tym samym.
Now I realize that my heart belongs to the club. Thanks for helping me see the light, mon ami.
Monami, Black Bolt. Nie znam go.
Yeah, my animals have run away. Bring them back to me and save the day.
To znowu ten typ.
Lion, gorilla, and elephant, hey. I think they're all around Chinatown way.
Jeżeli mam ci je przynieść, czy co? Bo ja nie rozumiem.
Holy smokes!
Ej, może to sobie jeszcze zrobię? To już jest jakaś inna dzielnica? Columbus Circle. No jeju. Nie, ułomny tu jest system latania.
Who are you talking to?
Aha! I mam goryla przynieść, nie? Spoko. To przynajmniej pozbierajmy te holograficzne monety.
Who'd win in a...
Mogę skakać tym? Dobra, mogę. Na szczęście. Tam widzę był Ant-Man potrzebny.
Buddy.
What time you staying till?
Ej, no nie rób mi tego, Deadpool. Dobra, jeszcze 5 milionów i będę miał mnożnik razy 10, więc... <coughs> Aha, nie, dobra, wiesz co? To jest zdecydowanie, żeby gdzieś polecieć. Nie będę się bawić w holograficzne monety. Tu lew jest. Aha, fajnie. Trzeba było się jeszcze do niego tepnąć, wiesz? Co za ułom jakiś, no. Jeszcze skakać nie mogę, nie? Bo jestem na dachu. Please kill this shit. No przecież klikam Y. Ej, nie, ta gra jest zjebana, nie? A jeszcze mam tak zły humor, że to szkoda gadać. Dobra. To co normalnie?
Huh. He doesn't look as...
Że umiesz takie rzeczy robić. Jezu, jak on wolno chodzi.
Is that... Oh! Anything exciting happen while I was out of town?
Tak to lew.
Is that...
Check out the class, soldier.
Sorry, ale lwy potrafią szybciej chodzić. Ej, te questy są głupie. No, ale powiedziałem, że będzie seria na 100%, to będzie na 100%. Halo. Palić to, że przychodzę już ją szósty raz na 100%, ale co tam? Jeszcze coś mam mu przynieść. Słonia. Mhm. Tak, ciekawe, jak ja się z nim tu dotargam. Może będzie w Central Parku. Nie. Po co miałby być w Central Parku? Najlepiej, żeby było obok Chinatown, nie? No nie.
He doesn't look as tall in real life.
Ja pierdolę.
Superheroes in New York?
Co ze mnie jaja robicie, nie? On nie pójdzie za mną. Nie, nie pójdzie, bo po co? Ale shit.
Oh, watch it, buddy.
Ci tam kurwa watch it, buddy.
Not cool. Not cool.
<laughs> Jeju. Nawet monet nie zbieram holograficznych, nie? Fajnie. Ej, serio, już tak żygam tą grą. Już wiem co, jak, gdzie i za ile. Też mi się nie chce w to grać. Powaga. No jeszcze tu nie przejdę, nie?
Not cool.
No i mam dookoła iść. Wy se chyba żarty robicie. Jakby Deadpool mnie nie mógł poprowadzić tutaj. No i kazał mi jeszcze tam iść, nie? Jak tam przejścia nie ma. Albo było, jestem ślepy. Nie, nie było. Tyle dobrze. Jakby dało się jeszcze nim skakać. Zaoszczędziłbym tyle czasu.
Now my animals have come back home.
Już ci więcej nie zrobię żadnego questa, frajerze.
No one be so sad and alone. You are my hero, so let it be known. Yeah, here you go.
Pierdolę cię, typie. Co ja mam tu zrobić? Z tym typem? Bo ja nie wiem nawet. Tu chyba nic nie ma.
That passage would be too small for most people to get into.
<coughs> Gdzie był Ant-Man? Tutaj. Musiałem przytrzymać, zapomniałem. To na szczęście jest proste, jak na swój sposób. Dobra, wiecie co? W ogóle chyba sobie zrobię Columbus Circle.
Może zrobię sobie jakimś pojazdem to? Z helikariera, a nie po prostu z ulicy. Pojazdy. O, mogę też kupić jakieś. Hot Rod. O! To może być. O Boże, pamiętam. Kiedyś z kuzynem, kiedy graliśmy w LEGO Marvel, zrobiliśmy sobie <laughs> wyścigi rowerami, nie? To było takie tragiczne, nie? Dobra, jak to zapierdziela, jak nie wiem co, to będzie mi problem.
Winning,
No, zapierdziela i to w cholerę. Więc mam nadzieję, że nie będzie jakiś wielo... O nie, to po parku. Dobra, lecimy. O matko. Wow, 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 wow. Ojeju. Dobra, może jednak to był dobry pomysł. Przynajmniej mam zapas czasu. Ja pierdzielę, straciłem na wjechanie tutaj 10 minut, nie? Powoli, pomalutku. Dobra. Siu! Mamy to. Czekajcie, czy to też jest jakiś Columbus Circle, czy... Nie. To też należy do Central Parku. Patrzcie, ile my tego jeszcze mamy, nie? Ja po tym będę musiał wykminić, o co chodzi z tym typem. To co, może jedno sobie zrobimy jeszcze? O Jezu, pamiętam to, kwietny wóz. To było głupie. Czekajcie, czy... Nie, nie mogę to zbudować. 125. Okej. Czekajcie, to było tak, że po jednym trzeba było trafić. Później łatwiej było zebrać resztę. Okej. Dobra.
Dobra, fiu. Tyle dobrze. Już było blisko porażki. No może byś skoczył łaskawie. Wow. To było chociaż też proste. Kraven łowca.
Leaving these trails of money about.
Dobra, chyba sobie poradzimy zresztą. Czekajcie, może do tej osóbki sobie pójdę. Albo zrobię ten wyścig, o. Ten hot rod pewnie mi zniknął. No dobra, pojedziemy z jakąś... No nie wiem, jakimś randomowym. <laughs> Jeju. Czasami mechanika tej gry jest straszna, jak w Assassin's Creedzie, naprawdę. Taksówka? Moja. Dobra. Jedymy. Jezu, jak to jeździ. Tyryrym. Tyryrym. <laughs> Wy se robicie ze mnie żarty. No i ja teraz nie zdążę, nie? Przez mojego pada. Kurwa, dziękuję. Dziękuję. Nie, ja nie mam dzisiaj sił na żadną grę. Zobaczę sobie tą osóbkę. Zobaczę, czy jest prosto, czy nie. No chyba jest. No jest. Dawaj to szybko. Wiper. Okej, ale to by było na tyle. Ja nie mam już nerwów na dzisiaj. Takie... Jestem po Raymanie Legends. Po najazdach. O, szkoda gadać, naprawdę. To by było na tyle. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Zapraszam do lajkowania, komentowania i subskrybowania. Na razie, cześć, do zobaczenia w następnym odcinku z LEGO Marvel Super Heroes.